Witam państwa bardzo serdecznie. Nadal jesteśmy w Toruniu. Była pizza gigant, była mini pizza z kultowa, były bary mleczne, był mensen. Czas na to, co lubimy najbardziej. Kebab. To jest pierwszy odcinek kebabowego Torunia. Będą odcinki 2, albo będą odcinki 3. Tego jeszcze nie wiemy. Nie wiemy, na ile nam pozwolą nasze brzuchy. Sprawdzałem dzisiaj kebaby toruńskie. Jest ich 13, nie licząc Zahirów i nie licząc Kebab Kingów. No bo te nas już nie interesują. Były jedzone w Warszawie, a tutaj będzie to samo, więc jakby nie ma sensu ich znowu jeść, bo i tak były nisko w naszym rankingu warszawskim, więc nie ma co tego tykać znowu. Pierwszy kebab, którego będziemy jeść, jest tutaj już za rogiem. To jest Aisu Kebab. I z tego, co się orientuję, jest to jakaś. Sieciówka toruńska, bo mają aż cztery lokale w tym mieście, więc wypadałoby to sprawdzić. Żadnego kebaba z tych, które będziemy jeść podczas tej miniserii, nie jadłem. Nie znam. Każdy kebab będzie tak naprawdę totalną niespodzianką. Głodny? Głodny. No to luks. Idziemy. W tych ocenach i tym rankingu tutaj w Toruniu chodzi o to, żeby wybrać po prostu najlepszy kebab w tym mieście. Nie będziemy oceniać od 1 do 10, tylko będziemy po prostu pozycjonować miejscami te kebaby. Dzień dobry Proszę małą pitę, mieszane mięso, mieszany sos Poprosiłbym na pół tylko przeciąć Jakie to jest mięsko? Wołowina? Co to jest? Lokalik taki niewyględny, ale w środku czysto jakby nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań. W ogóle dzisiaj wyszła informacja, że ktoś w Austrii zmarł przez salmonelle w kebabie. Przykra sprawa, ciekawostką jest to, że mięso było z Polski. Pochodziło z Polski. Tak się kończy ten kraftowy kebab. Nie ma to jak zwykła dobra kula, bezpieczna przynajmniej. Mimo, że nafaszerowana chemiksem. Ale dostaliśmy dwie pepsiałki w gratisie od pana. Powiedział nam, zróbcie dobry filmik. Oryginalny turecki kebab, nie? Tak mhm. jest napisane na lokalu. Kosztował 17 zł, a jest to dosyć małe. więc to od razu się rzuca, że jest dosyć drogo. Tak mi się wydaje, no bo 17 zł stary. Już widać, że mamy tutaj ogórka świeżego, mamy kapuchę czerwoną. Jest chyba jeszcze jakiś ogórek kiszony. Tak mi się wydaje, ale żeby to sprawdzić, muszę się dobrze wgryźć. Wołowa kula. Nie z tych najgorszych, mi się wydaje. Kurczaka jeszcze w ogóle nie czuję. Miałem rację, jest tutaj ogórek kiszony. Jest również pomidor, więc jeśli chodzi o warzywa, to jest całkiem nieźle. I mi się wydaje, że ogórek kiszony to jest dobre rozwiązanie do kebaba. Ja na przykład lubię bardzo, ale to przez te zaleciałości amritowe z dawnych lat. Totalnie nieszkodliwy, totalnie zwykły, totalnie niczym nie wyróżniający się kebab. Nie przebija się ani smak mięsa, ani sosu. Tak naprawdę najwięcej tu czujesz tych warzyw. A tego mięsa jest tutaj sporo. Więc dziwne, taki trochę pozbawiony smaku się wydaje ten kebab. Leciutko może jest pikantny, ale sosy są tak wodniste, że tak naprawdę no, no nie przebija się ten sos. Nie, nie czuję smaku sosu. Bez kitu, najbardziej się tutaj przebija ten ogórek kiszony. Czujecie konsystencję kulki, czujecie konsystencję kurczaka, ale no nie idzie za tym smak mięsa w ogóle. Coś takiego możecie na pewno znaleźć w każdym mieście, jakby nic specjalnego. Nie wiem dlaczego oni mają cztery lokale aż. Widocznie może jest to lubiane. Na razie jest to pierwszy testowany w Toruniu, więc nie ma oceny. Zobaczymy, czy kolejny będzie lepszy, czy gorszy od tego. Trochę jałowy jest ten sos, ani czosnek, ani jakiś zbytnio majonezowy. Ani jogurtowy, troszeczkę woda, no. Nie zachęciłeś, nie zachęciłeś, bratku. Sprawdźmy, jak z tym mięskiem. Najprościej nazwałbym go takim kebabem poimprezowym. Żadnego smaku tutaj tak naprawdę nie czuć. I zwykły jałowy kebab. Niby to jest mieszana, mieszana, ale ten ostry jakoś nie pali za specjalnie. No, na tego po prostu nie ma ochoty powrotu. Aczkolwiek nie wiemy, jakie będą inne, więc po drugim kebabie już nam się sytuacja trochę wyklaruje. Idziemy do na następnego. Przenieśliśmy się na rynek i drugi kebab, którego będziemy jeść, to jest Amin's Kebab. Widzicie go już za mną. Czy będzie lepszy od Aisu? Jaka jest różnica w cenie? No i przede wszystkim w smaku, tak naprawdę, bo pierwszy nie zachwycił. Orientalny. Orientalny zapaszek, czujesz? Dobry. Dzień dobry Poproszę małą pitę, mięso mieszane, sos mieszany na pół To jest wołowina, wołowo-baranie? Co to jest? Wołowina kurczaka Okej, okay, to mieszane mięso Mieszane, mieszane, sos? Mieszane, mieszane, tak Zobacz, co tu można kupić Brudne frytki. To chyba chodzi o to, że jakieś frytki z serem czy coś. Lokalik taki, no gorąco w środku, ale mięsko chyba lepiej wyglądało niż w tym poprzednim. Tu tak, tak więcej życia, no i więcej mięsa też narzucone na kręciu. 3,9, troszkę lepiej, ale tylko 100 opinii, więc nie wiem czy to jest świeży lokal, bo nie mieszkam tu, więc nie ogarniam, czy o co chodzi, no ale miejsce dosyć popularne, tutaj ruchliwa okolica, 100 opinii tylko. I Przyjechały, myślisz? Mamy tutaj wołowinę i mamy kurczaka Już chyba nie będą ściemniać z tą baraniną Coś czuję w większości miejsc, wiesz Sprawa była za głośna z tymi wszystkimi kebabami Już wołowina po prostu, nie wołowo-baranie, 17 zł, więc cena ta sama Zobaczymy jak rozmiarowo i smakowo Kebaba Chodź na bałeczkę. 17 zł ponownie Czyli cena jest taka póki co ustandaryzowana tutaj w Toruniu Dziwny jest ten placek stary Twardy, mega twardy Mocno chrupnie, coś czuję. Czegoś takiego chyba jeszcze nie jedliśmy. Widzisz jego w ogóle strukturę? Mega chropowaty. Co to jest? Co to jest? Ale takiego placka to jeszcze nie jadłem, człowieku. Nie spodziewałem się, że jeszcze jakikolwiek kebab, szczególnie jeszcze z typu kulomocowych, potrafi mnie zaskoczyć. A tutaj? Pierwszy gryzik. Fajniejszy niż ten poprzedni, to od razu czuję, ponieważ poczułem smak. Poczułem smak sosu, poczułem delikatną pikantność. Jeśli chodzi o sos łagodny, jest to zdecydowanie majonezowy bardziej sos niż jogurtowy. Ten kurczak jest tutaj lepszy, bo od razu go czujecie. Czujecie, że jecie to mięso mieszane. Jecie klasyczną kulę wołową. Łagodny, lekko słodkawy. Tutaj się zaczyna robić. Poprzedni kebab też był wilgotny, nie szły w tych sosach żadne smaki. Tutaj lekko naspiecze. Jeśli chodzi o surowe, no to typowy kapuśniak ale lepiej chyba tak, bo przynajmniej czuję smak mięsa, a tam czułem jedynie ogórka kiszonego. Rozmiarowo mi się wydaje bardzo podobny. Dziwne jest to stary, nie wiem co to jest. To nie jest lavaż, to nie jest tortilla, to nie jest pita, to jest chropowate, zobacz. Ale całkiem nieźle się sprawuje, jest chrupiące, trzyma dobrze całość, ale dziwna struktura, no takie chropowate to jest. Lepszy jest według mnie zjeść tego, przez te sosy po prostu, bo mają jakiś smak. I to mięso również jest jakieś bardziej soczyste, też ma po prostu więcej smaku. Tam ta kula była jałowa, tutaj jest po prostu lepiej. Mocno chrupiące. Mega dziwny placek. Trochę bardziej sosostry jest wyczuwalny, trochę piecze rzeczywiście. Tutaj to mięsko też jest bardziej wyczuwalne. Ten placek, nie wiem czy on nie jest troszkę za suchy, ale zobacz, ja wiem jak to zostało zrobione. Już wszystko wiemy, człowieku. To jest pita na odwrót zawinięta, no. Tu jest w środku ta normalna pita, a tu jest ta wewnętrzna jej strona tak naprawdę. Pomylili się. Albo tak robią i nas chcieli w balona zrobić, że mają coś innego. Zdecydowanie lepszy niż tamten. Myślisz, że będzie młala? kebabach tutaj, w Toruniu? Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie. Też mam taką nadzieję. No nie wierzę, żeby w mieście tak dużym jak Toruń nie było kebaba, który spowoduje mula. Idziemy dalej. No ten póki co jest najlepszy, bo zjedliśmy dwa. Szukam kolejnego kebaba. Cały czas jesteśmy tutaj na Starym Mieście. Jest coś takiego jak Imbis Istanbul Kebab Toruń, ale obeszliśmy tutaj te budynki i w ogóle niczego takiego nie ma. Więc nie wiem, czy to jest jakiś stary, czy nie umiemy trafić. Jeszcze zaraz sprawdzimy, ale natknęliśmy się na inny kebab. Jaśmin Kebab Stare Miasto, proszę państwa, przed 430 opinii i 4,2 na Google, więc póki co to jest według Google, według internautów, według ankietowanych najlepszy tutaj kebab. Czy Jaśmin przebije poprzedni kebab? Kebab Amins? Sprawdźmy. Proszę cienki, mały, mieszane mięso, mieszany sos Na południ poprosił go. Mega gorąco w środku, ale lokal jest pełen ludzi. Nie ma gdzie usiąść tak naprawdę, nawet jakbyśmy chcieli, chociaż i tak wolimy sobie pójść na boczek, żeby, żeby nikt tutaj nie słuchał. I powiem Ci, że ta kula wołowa wygląda tutaj tak na taką najbardziej juicy. Fajny kolorek, fajnie przypieczona, no i coś tam po niej spływa. Właśnie tutaj najlepiej wyglądało mięso jak do tej pory. I jeszcze jedna kwestia: najtańszy kebab póki co, bo 16 zł. No, no powiem wam, że jak na 16 złotych, czyli najtańszy kebab jak do tej pory to jest solidnie nadziany tym mięchem sporo kurczaka, ale najwięcej chyba tej kulki wołowej, pachnie mięsem po prostu, pachnie mięchem ten kebab Mhm. Wyglądał na suchego, bo ten sos się nigdzie nie przebijał, ale on się ukrył tutaj po tej stronie. Jak ugryzłem, to poczułem od razu dużo sosu, dużo łagodnego sosu, lekko słodki, jest całkiem nieźle póki co. Czosneczek teraz wjechał i wjechał ostry, który jest jak do tej pory najostrzejszym sosem. Od razu czujesz, aż mnie troszeczkę przytkało. Najbardziej mięsny kebab. Wychodzi na to, że za 16 tutaj macie naprawdę bardzo, bardzo dużo mięcha. Jest czerwona, ale nie tylko. Jest pomidor, jest to górek świeży. I co tu jeszcze mamy? Dobry kebabik. W porównaniu do tych dwóch najbardziej taki kebabowy jest. Wiesz o co chodzi? Nabity, dużo sosu, sporo tych warzyw, nie jest tylko kapucha, więc to jest na pewno na plus. No i ilość tego mięsa tutaj się przebija najbardziej. Najlepsze sosy tutaj są, bo rzeczywiście miejscami pali ten sosik. Także czujesz, że jest coś ostrego w końcu. W końcu to jest mieszana, mieszana. Nie tak, że jest łagodny i dosłownie kropelka tego pikantnego, który się rozchodzi po całym kebabie i tak naprawdę w ogóle tego nie czuć. Tu jest fajnie. Co do mięsa, oczywiście kulka, ale fajnie przypieczona, soczysta. To już było widać tak naprawdę po donerze, że ona jest soczysta. I też kolor tej kuli był taki bardziej zachęcający niż w tych poprzednich lokalach. No jak na razie zdecydowanie, według mnie, najlepszy kebab, jaki jedliśmy. O, tu coś jeszcze jest? Marchewecka jeszcze jest. Marchewecka taka trochę no, z dupy, bym powiedział. Ale nie przeszkadza. Taka, taki element karotki mi się tu trafił na koniec. Na pewno najlepszy, ale no to nadal nie jest. O, jak przypalił na końcu. Za to naprawdę mu się należy plusik. No myślę, że poziom jakiejś habiby, poziom Amrita, wiesz co chodzi? Poziom Hady w markach to jest coś takiego, nie? To jest nadal kula, to jest nadal taki osiedlowy, nazwałbym to kebab. Żaden oryginalny turecki, tak jak tu w każdym lokalu praktycznie jest taki napis. Tutaj akurat chyba nie ma. W dwóch poprzednich na lokalach na szyldach był oryginalny turecki kebab. Oryginalny turecki kebab to w ogóle nie ma nic wspólnego z tymi kebabami, którymi tutaj jemy. no no, nieźle, najlepszy, pchni co? I najtańszy. I najwięcej mięsa, same plusy zero minusów jak filet. No, naprawdę przyjemnie. I coś je się przyjemnie, bo za 16 taka jesteście na jedzeni. Mimo, że myślałem, że on jest mały, jak go dostałem, jest naprawdę solidnie nabity, napompowany, nadziany. Zachęciłeś mnie tutaj naprawdę bardzo dobrze. A po takiej reklamie, no, trzeba skosztować. I zostawił tą pikantność teraz. W mojej jamie ustnej wyczuwam ją cały czas. Uła. Zdecydowanie w tym kebabie smak mięsa jest najbardziej wyczuwalny jak do tej pory. No, ilość mięsa jest taka, no zadowalająca bym powiedział. W końcu, w którymś kebabie czuję smak mięsa. Jest bardzo dużo sosów. No i bukiet warzyw też tutaj dobrze się sprawdza. Bardzo ciekawy kebab. No i najtańszy do tej pory, tak? Tak. No, no to zdecydowanie tutaj pierwsze miejsce na razie bym mu dał. No, mm, no wszystko się zgadza. Jaśmin wychodzi na prowadzenie, później jest Amis i na końcu jest. Jest wszystko pamiętam. Welt kebab, Welt kebab, napotkany kebab, niesprawdzany kebab, nigdy wcześniej nie widziany kebab. Nie sprawdzam opinii, nie będziemy się niczym sugerować, po prostu sprawdzimy, jak on smakuje. Myślisz, że będzie lepiej? Co z każdym kebabem? Dobry. Czyli dobry. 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 Coż to mamy? Wołowina? Ja. No to małego, cienkiego poproszę. Nie ma sprawy. E, mieszane, mie... Mieszany sos. Sos, sos, Mieszany sos. Miesz, mieszany mięso. No do łapy od razu. Do łapy tak? Do łapy, so, od razu go ja. I tak mówiąc Ile to cudo? O trochę jest, coś 25 25? Ehm... <ślałabym, nie wiem Chciałbym 25 zł, tak, ale będzie no. solidne, konkretne tak, gdzie... To jest najmniejszy tak? Tak, to jest najmniejszy Sauna, sauna W środku mhm. Jest ok Momencik, jeszcze zrobimy tak na smaku da pan ten drugi też tak dzięki dziękujemy i smacznego życia. Dzięki bardzo dziękujemy dziękuję również, najlepszego niestety tutaj była sama wołowina, sama kulka bladziutko wyglądała w środku sauna taka, że naprawdę byliśmy tam nie wiem parę minut i jestem cały mokry tam była taka paruwa, że 25 zł to jest najdroższy kebab w ogóle w Toruniu chyba Póki co przynajmniej Najmniejszy kebab kosztuje 25, ale no on jest... To jest większy od tych wszystkich kebabów, które jedliśmy do tej pory, nie? To trzeba powiedzieć Gdzie ci to ulokować? Dostaliśmy tutaj maza Lub tak zwanego kleksa Mix mix Mieszane Sos, bo mięso mieszane nie ma Hmm poczciwa kula, nie narzucający się tak naprawdę ten biały sosik, to nie jest pasta czosnkowa, nie jest słodki, jest taki kwaskowy, bym powiedział, no ale majonezowy, majonezowo jogurtowy chyba, bo nie jest też aż taki chamski, a ten ostry tutaj chyba nie jest wcale ostry. No delikatnie. To jest znowu kebab, który jest nadzianym mięchem. Jest solidnie tutaj tego mięcha. Pękaty, pękaty. Dobra pitka, lekko tłuściutka. Mimo, że lokal nie wyglądał zachęcająco, i ta kula też taka blada się kręciła niezbyt. Nie sprawiała wrażenia jakiegoś takiego, nie wzbudziła zaufania. O tak, na pierwszy rzut oka. Smakuje to całkiem nieźle. I nie będzie wcale najniżej tutaj w Toruniu, według oczywiście mnie. Kapusta czerwona, do żadnego pomidora ani ogórka się tutaj nie dokopałem. Może coś znajdziemy zaraz, chyba nie znajdziemy, no ale cena, nie? 25 no to już się płaci za dużego kebaba, nie takiego jak ten. prawda do małych też nie należy. Powiedziałbym, że jest po prostu taki średni. Tego miecha rzeczywiście dali dużo. Nie wiem, czy pod kamerę, czy zawsze tak dają. No to chyba będzie top 2. Tylko, że właśnie, no nie mamy tu mieszana, nie? Nie mamy kurczaka. Ale ogólnie sam w sobie kebab sprawia takie wrażenie, no bardzo pozytywne. Ja jestem z tych, którym ogórek i pomidor do szczęścia nie jest potrzebny. Wiem, że Ty lubisz. Ja aż tak bardzo na to uwagi nie zwracam. Chociaż ta cena, no wkurza mnie to trochę, że kurza mnie ta cena tutaj, no 25 zł. gdzieś sobie do Jaśmina, też się najesz tam tym kebabem. Jest to prawda troszkę mniejszy, ale no masz dychę w kieszeni praktycznie, nie? Minus za cenę, 25 zł za najmniejszy kebab, to uważam, że to jest dużo i że to jest takie typowe, no typowe po prostu, nie pod klienta, wiesz, wiesz co chodzi, uh -huh. dałbym go na trzecie miejsce, no, bo jednak ten Amins, mimo że był mniejszy, no ale był też praktycznie 10 zł tańszy, miał więcej tego sosu w środku, no bo tutaj już jest susza, nie, no i miał mieszane, czyli mamy tak, pierwsze Jasmin, drugie Amins, trzecie Welt, czwarte Ajsu, kebab w ruchu to też nie jest głupi pomysł, bo od razu się go pali, nie, tak, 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 no w mojej połówce widzę tutaj trochę warzyw, to sosy mocno majonezowe, mocno. Już się zmęczyłem, może przystańmy. Ale same w sobie te sosy nie są w smaku jakieś za dobre. Bardzo dużo tej kuli tutaj dostaliśmy. Tak naprawdę widzę tutaj tylko czerwoną kapustę w środku jeszcze, ten pomidor to taki znikomy, prawie niewidoczny. No cena prawie 10 zł różnicy. No i tam była mieszana mieszana. To trzecie miejsce. Niech ten kebab na razie tam będzie. No póki co, to same kule. Zjedliśmy już cztery kebaby. Najlepszy tu jest ten jaśmin, bo ta kula była tam soczysta, wyrazista bardziej. Póki co nie ma zachwytów. Nie ma zachwytów. Czy jakiś zachwyt się pojawi, czy jakiś kebab nas zaskoczy. Zaskoczył nas jeden z tą pitą odwróconą, <laughs> no, ale to nie o takie zaskoczenie nam chodzi. Przyszliśmy pod kolejny kebab, który nie istnieje. Na mapach się to nazywa Murad Kebab. Ale jak w to wszedłem, to wyświetla się ten Welt, czy tam welt kebab, w którym byliśmy teraz. Coś tu jest pomieszane z tymi mapami. Coś w tym Toruniu z kebabami tutaj chyba nie po drodze mają Brakuje nam jeszcze jednego do kompleciku Musimy dzisiaj zjeść pięć Kebab noszewskiej, proszę państwa Jest jeszcze tutaj kebab Zahir No ale Zahir nas nie interesuje, bo jedliśmy go ostatnio w Warszawie nawet Jeśli nie oglądaliście, to sprawdźcie sobie kebabową Warszawę Wszystkie filmy macie w opisie No sprawdźmy, oryginalny kebab Jest tak napisane Czy będzie oryginalny na tle innych? Uch, ale grzeje Niesamowicie że Czuję się jak ta kula, szczerze To jest kurczak i to drugie? 4, 4 na Google prawie 800 opinii, więc ewidentnie lubiany kebab. Od razu minus za cenę, ponieważ tutaj najmniejszy kebab nie kosztuje 25 zł, a kosztuje 27 zł. To już jest praktycznie 30 zł za małego kebaba. Znaczy, on nie jest wcale mały, ale wiecie o co mi chodzi. Jak chcecie zjeść małego, to nie zjecie. Zjecie tylko dużego i to za trzy dychy praktycznie. Słaba opcja i myślę, że przez to również mniej tych kebabów się sprzedaje, no bo ktoś wchodzi, patrzy, że najtańszy kebab kosztuje 27 zł, no to od razu jakaś taka czerwona lampka może się zapalić, nie? Mięso mamy mieszane, znowu kula mocy, znowu kurczak, próbujmy, dostaliśmy znowu maźnięcie sosu, łagodnego i pikantnego, duży kebab nie ma co się oszukiwać, wydaje mi się, że jest największy, więc dobrze, że chociaż za tą ceną idzie też rozmiar, no ale nie o to chodzi, wolałbym móc jako klient wziąć sobie małego kepsika. Oj, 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 ten sos czerwony bardzo podjeżdża keczupem. Nie fajnie raczej się to komponuje. Sałatka z białej kapusty z jakimś koperkiem jeszcze z tego co widzę i czuję. Taki klimat obiadowy nam się tutaj stworzył, a dobrze wiecie, że tego raczej w kebabach nie lubimy. Jeśli chodzi o mięso, to mamy tutaj podobną sytuację jak w tym pierwszym kebabie, w tym asju chyba tak, albo uh -huh. aisu Nie ma smaku, totalnie. Mięso nie jest słone, mięso nie jest przyprawione, mięso jest trochę jałowe, znowu, tak jak w tym pierwszym. Mieliśmy maźnięcie sosami z zewnątrz, a w środku już tego sosu za bardzo nie ma, bardzo mało. Jest ten kebab. Kurde, no te kebaby tutaj naprawdę są słabe, stary. To jest chyba gorzej niż w Rzeszowie. Tutaj jeszcze taka pusta obiadowa nam dochodzi, nie? Nie jest to dobry kebab szczerze. Powiem wam, że powoli tracę nadzieję na znalezienie kebaba dobrego tutaj w Toruniu. No i ta cena 27 zł za najmniejszą pozycję, to jest słabe. Wolałbym mieć wybór i wziąć sobie małego kebaba, nie wiem, chociażby za 20 zł. Nie wiem, gdzie go umieścić. To w zasadzie jest już mało ważne, bo tak naprawdę z tych wszystkich kebabów, które dzisiaj zjedliśmy, wróciłbym tylko na jednego. Wróciłbym na Jaśmina. Gdybym mieszkał tu i gdyby było tylko w tym mieście tych pięć kebabów, które zjedliśmy. No bo wiadomo, że jeszcze kilka kebabów jest nieodkrytych przez nas. Póki co, warto zjeść Jaśmina, ale reszta. Nie bardzo. Tutaj porządny kleks tego sosu. Od jednego z przechodniów, który nas zaczepił, słyszałem, że ten kebab jest dobry. Twierdzę, że nas oszukał. Przede wszystkim brak sosów w tym kebabie to duży minus. Dodatkowo ta kapusta smakuje jak taki kolesław, jakaś taka sałatka obiadowa. W ogóle przewaga tych kapust nad tym mięsem jest też dosyć spora. Stary tutaj nie ma 50% mięsa, nie? Decydowanie jeden z gorszych kebabów, który dzisiaj jedliśmy. Ja bym na niego kompletnie nie wrócił i ta cena, 20 7. 27 Przesadzona że tortille z kapustą, 27 zeta Ludzie, otrząśnijcie się Nie no, zdecydowanie dla mnie pozycja do pominięcia Zjedliśmy dzisiaj 5 kebabów w Toruniu Według nas najlepszy jest jasmin Reszta średnia, bardzo średnia Sam jasmin też nie jest jakiś wiecie, górnolotny Ale no z tych pięciu które zjedliśmy rzeczywiście wychodzi na prowadzenie Bardzo dobra cena, bo to był najtańszy kebab Za 16 taka jesteście w stanie się najeść Całkiem, całkiem smacznie Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco I widzimy się już w kolejnym filmie. filming. Yo. Yo.